Witajcie w kolejnym materiale poświęconym uniwersum Godzilli. Jeśli podobają Wam się tego typu filmy, pozostawcie łapkę i suba, aby być na bieżąco. W ten sposób pomagacie mi rozwijać ten kanał. Tymczasem opowiem Wam o Baragonie, podziemnym gadzim kaiju, który po raz pierwszy pojawił się w filmie Toho z 1965 roku Frankenstein kontra Baragon, a później zadebiutował w serii Godzilla w filmie Destroy All Monsters z 1968 roku. Oryginalny Baragon z filmu Frankenstein vs. Baragon był nikczemnym stworzeniem, które wychodziło na powierzchnię, aby żywić się ludźmi i zwierzętami. Ponieważ stworzenie pojawiało się tylko w nocy, większość ludzi obwiniała Frankensteina o atak bestii. Kiedy Baragon zagroził opiekunowi Frankensteina Sueko Togami, Frankenstein wyzwał go do walki i z powodzeniem pokonał go, tylko po to, by wpaść w szczelinę wykopaną przez uciekającego Baragona. Druga generacja Baragonów Destroy All Monsters żyła w monitorowanym przez ludzi obiekcie Monsterland pod koniec XX wieku i zniknęła po tym, jak Kiliakowie najechali wyspę i przejęli kontrolę nad potworami. Baragon pojawił się później na górze Fuji i był świadkiem bitwy pomiędzy potworami Ziemi a królem Ghidorą po tym, jak kontrola umysłu obcych została odcięta. Następny filmowy występ Baragona miał miejsce w serii Millennium Godzilla, Mothra i King Ghidorah Giant Monster All Out Attack, gdzie był pierwszym z trzech potworów strażników, którzy walczyli z Godzillą. Chociaż nie jest tak popularny jak potwory takie jak Mothra czy King Ghidorah, Baragon przez lata utrzymywał pokaźną liczbę wiernych fanów. Ten kaiju jest czworonożnym stworzeniem z czerwono-brązową skórą, pojedynczym dużym rogiem na czole, po którym następuje kilka zakrzywionych do tyłu kolców z tyłu głowy i dużymi miękkimi uszami. Baragon zazwyczaj ma rysy twarzy, które wyglądają dość podobnie do bulldoga lub mopsa, z dużymi wyrazistymi oczami i krótką kufą. Ma również dwa zestawy segmentowych przypominających płytkę struktur na plecach i ogonie. Jego alternatywne imiona to m.in. Czerwona Godzilla i Baragora. W swojej ostatecznej wersji, która pojawiła się w erze Millennium, miał 30 metrów wysokości w kłębie, ważył 10 tysięcy ton i był długi na 25 metrów. Posłuchajcie jego ryku w serii Showa, a potem w serii Millennium. W komentarzu dajcie znać, który z nich jest według Was lepszy. Oryginalny Baragon z 1965 roku w porównaniu z wersją Millennium miał solidniejszą proporcję przypominającą Godzillę, ze znacznie mniejszą głową i dłuższą, cięższą szyją. Oczy tego Baragona były znacznie mniejsze niż tego z 2001 roku. Twardówka i źrenica każdego oka były mętno-białe, a tęczówki ciemnoniebieskie. Uszy Baragona z 1965 roku były również znacznie mniejsze i miały mniej widoczne wklęsłe wycięcie. W porównaniu ze swoimi odpowiednikami z lat 1965 i 1968, konstrukcja Baragona w wersji Millennium ma bardziej agresywny i nieco drapieżny wygląd. Głowa jest znacznie większa, a szyja krótsza i grubsza. Oczy są większe i mają ciemnoczerwone tęczówki z czarnymi źrenicami.
Zęby tej wersji są mniej liczne niż w przypadku inkarnacji Showa i nieco przypominają uzębienie mięsożernych ssaków. Do zobaczenia w kolejnych materiałach opowiadających o różnych ciekawych potworach, osobach czy też wydarzeniach. Wbijajcie na naszą grupę na Facebooku i na naszego Discorda. Linki do naszych społeczności znajdziecie w opisie każdego filmu. Tymczasem do usłyszenia. Cześć!